Tak trudno jest utrzymać myśli w miejscu. Ten strach, że w końcu się rozbiegną mi. W piwnicy mam sarkofag ludzkich błędów. Pamiętam ich istotę, dopóki wieko drży. Moja muzyka jest tylko sugestią. Już czas odrzucić to, co materialne. Zbyt długo idę na spotkanie z bestią, żeby na końcu odbić się w zwierciadle. I niech ogłoszą to trąby jerychońskie na wszystkich klatkach schodowych, że się kończę. Człowiek był formą pierwotnym odwłokiem, a jeśli czegoś dotknę, to dopiero początek. Paliłem mosty jak Golden, a dziś szukam tratwy. Wchodziłem po swoje, a dziś szukam klamki. I jebie mnie co powiesz, jestem zbyt nieformalny. W wieku trzynastu lat chciałem się zabić. Aha, i przez to chyba czuję się tak stary. Pompeje moich wspomnień, jak niewiele z nich mnie bawi, a jedyny list, jaki rodzinie dziś mógłbym zostawić. Nic wam nie grozi, jestem z wami. Motyl, motyl, motyl.